Siema, to znowu ja. Chciałem pokazać moją chatę, trochę ulepszyłem, dodałem nowe piętro. No, tutaj dorobiłem schodki. No i chcę w tym filmiku ogólnie pokazać mój dom i trochę terenu odkryć. No i pokażę może kopalnię. No to dobrze, zaczynamy. Tak, zaczynamy od domu. Tutaj trochę itemów pozbierałem. Tutaj sobie zrobiłem porządki. Tak, kolorki na podłodze. A, zlagowało. Kolorki na podłodze. Kolorki na ścianie. Tutaj zrobiłem tak pokój. Tutaj zrobiłem sobie taki chodniczek. No i znowu ten wybryk natury. No, to tak to wygląda. Teraz przejdziemy na drugie piętro. Tutaj zrobiłem sobie z tego całego kamienia z muchem. Tutaj na razie na drugim piętrze nic nie ma, tylko tutaj wodospady zrobiłem takie. Na tym piętrze nic nie ma, tylko obrazki tutaj, bo dopiero będę poszerzać to wszystko. Projekcik znowu takie będzie. Dobra, lecimy trochę teraz do góry, pokażę jak to wygląda tu, tak, tu nudziło mi się, wyszły płocik. Tu zrobiłem, nie wiem, też mi się nudziło, takie kolorki, no to te schody, tak, ups, tak, tutaj spadniemy, żeby od razu pokazać trochę terenu, nie będziemy schodzić, bo to zanudzę tym schodzeniem. Tak, zaczniemy od tego, że zobaczę dom właśnie tak. Tak to wygląda mniej więcej. Taka willa. <laughs> No nie no, willa nie no. No trochę to tam. No, tak to wygląda na razie. Tu mam schody zrobiłem, bo mi się nie chciało wychodzić dookoła. Może będzie później winda czy coś. Teraz tak kopalnię pokażę. No, tu też zdałaby się jakaś winda czy coś. Winda, coś z wodą zrobię, pokombinuję z wodą, bo nie będę jakiś tych... No, tak. Tutaj, tam dróżka, tam dróżka. Tu pokażę większość. Redstone. Mam texture pack, więc to inaczej wygląda. Trochę daleko to jest. Biegniemy, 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 biegniemy. Tak, tutaj kopalnię, tam lawa była. Znalazłem właśnie opuszczoną kopalnię. Wydobyłem trochę lapisu lazuli. Diamenty znalazłem, spawner, którego rozwaliłem. Szajs. Tutaj tak, opuszczona kopalnia, tam lawa płynie. Pokażę jeszcze trochę tej opuszczonej kopalni. I wracamy się. Tam skrzynki były. No i dużo itemów to było. Dobra. No i to co by tu jeszcze powiedzieć?
No, wrócimy się do tego, odkryjemy trochę terenu. No, trochę teraz zanudzę, bo będę tak chodził w kółko, ale chcę właśnie... Nie będę kombinował na razie z programem. Chociaż trzeba by było. Tak. Redstone znowu. Trochę mnie tnie. Lagi małe takie jakieś odcinki. No i teraz ta smutna droga do góry. Tak, wejdziemy na górę. Poglądamy sobie teren i zakończymy ten odcinek. Tu miałem tą trzcinę, ale nie będę. No, chciałem ją. Nie chciało mi się później tego na okrągło zbierać. Tak dużo tego miałem, że się nie opłacało. Krówka. To jest taki teren tak nie za fajny. Wszystko lata w powietrzu. No nie wszystko, większość. Góry. Jak wtedy. Tak, tutaj dużo węgla mam właśnie tutaj na tej mapie. I będziemy mogli zobaczyć zachód słońca. Idziemy trochę wyżej. Pięknie zachodzi. No, jak na razie to tyle. No, to tyle. Na razie.